Nad nami B S P wroga.
To auto podprowadzę w razie co bliżej, to spierdolimy, jakby było gorąco.
Jedzie ten. Nie, nie bierz, nie bierz. Jedzie samochód.
Io porco.
Za...
Dobra, teraz wezmę.
Nad nami B S P wroga.
Jest typ tutaj, kurwa! No ja pierdolę, no. Jak wiedział, od razu wcelowany był ty, no kurwa, to jest nie fair. Było jakieś powiadomienie, że B S P jest? Jest pomiędzy drzewami tam, gdzie mnie zabił, o tutaj. Tu. No kurwa, nie mogę oznaczyć. Ja pierdolę, patrzy na ciebie. Bardziej w prawo od samochodu, dużo w prawo bardziej. Dużo, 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 za kamieniem jeszcze, jeszcze dalej, jeszcze dalej. Jeszcze.
No i...
O tu był.
Przemieszczam się.
Włazić na dach.
Tak, tak.
Ducha miał.
Oni mają W H.
No, przez ścianę widzę, kurwa chłopie, jak mnie typo zgasił, to jest chuj. Wcelowany był, zanim mnie zobaczył.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną. Nad nami B S P wroga.
No, widziałeś to?
Aaa. Nie no, ruszał też się bardzo dobrze.
Ale to nie zmienia faktu, że był odpalony, no kurwa. Zobaczymy, jak zabije następnego.
siedemnastu ma zabitych, patrz.
Pa, oni rozdzielili się, po prostu jeździ i morduje.
siedemnastu ma zabitych. Albo to jest jakiś ktoś znany? Wakę. Ale jadą.
Tamten jak zabija, tak samo, ty.
Ale jadą. Da się ich sprawdzić, ile mają razem? Ile ma tamten?
No zaraz ci powiem, bo mam tę stronkę odpaloną. Tamten ma siedemnaście, tak samo. Ghost.
Ale ten nie ma chyba W H. Nie, nie ma W H. Zabił go.
Po prostu był dobry.
Nie, on strzelał za szybko do mnie, chłopie. Nie widział mnie, a strzelał, rozumiesz, jak biegł.
Ten, co mnie zabił, co mi go włączyło, to on wbiegł do domku i normalnie powinien od razu się nim zainteresować, a olał go i dostał i zabił go.
Zamiast sobie... No.
Wszyscy do bezpiecznej strefy.
Tak jakby nie miał bucha. Mnie zabił tamten, nie ten.
Okej, jaki on ma ten?
Dwa.
Dwa, osiem, siedem.
Patrz, jakie mają te, to są jakieś opy youtuberzy. Patrz, jakie ma skórki nawet. Jak go znaleźć? Waka... Wykrzyknik Z to jest?
Tamto drugiego.
Waka... Wykrzyknik T T V E U. T T V E U. Nie no, ładnie grają chyba. To są z youtuberzy jacyś. Albo, znaczy youtuberzy, no dobrzy zawodnicy. A da się sprawdzić, jakie oni mają ratio i tak dalej teraz?
No nie wiem jak, kurwa. Serio, nie wiem jak.
Mm.
Te niki to są inne, oni takich nie mają, bo kurwa mają zmienione w grze. Świetla takich, kurwa.
No ale jakie mają te skórki, patrz, no przecież to widać, że kupowane i że cheater by nie kupił, bo po co by mu było?
To i zdziwiłbyś się. W końcu dojebali go śmiecia.
Nie, to był trudny, to było coś, to, bu to było, nie było nasz poziom do grania. Musi być jakaś strona. Dobra, możesz włączyć. Dawaj, bo jeszcze z dwie gierki i tyle.
Nie istnieje taki gracz.
Czekaj, jeszcze ten. Tu jego. No kurwa, nie mam tych numerków jebanych. Dobra, tego drugiego sprawdzę.
Potrzebny zwiat na mojej pozycji. Potrzebny zwiat na mojej pozycji.
Nie istnieje, kurwa.
Jak...
Dobra, jebać ich.
Patrz, widziałeś, co zrobił? No nie, to było świetne. Nie, no to są dobrzy gracze. To nie są cheaterzy.
Dobra, na YouTubie go sprawdzę.
Sprawdzimy. Sprawdzimy sobie na ten. E, jak y, skończy się ta gierka, to jego staty sprawdzimy. No patrz, no chłopie, to jest inne strzelanie, to nie to co ja strzelam.
Ale mógł tego drugiego kupić i go nie kupił. Chyba że to lobby z dupy co turniej grają dwóch na ten, na dwójki P S solo, ale nie słyszałem o czymś takim.
Ja też nie słyszałem, a nie wiem. Nie wiem. No patrz, jak się rusza. Wydaje, wydaje mi się, że to nie jest cheater.
To końcówka meczu już.
Za dobrze się, za dobrze się rusza.
naście osób, osiem drużyn.
Tam parę razy go złapali, że jakby widział przez ścianę, to powinien lepiej zareagować.
Kupi go? Ty, to jest jakieś turniejowe, patrz, nie kupuję go.
No.
Nie, sprawdził se, patrz, czy nie stoi tam. No to już...
Potrzebny zwiat na mojej pozycji.
A nie, nie kupuj. <laughs> Ja nie mogę, patrz. Ty, to jest jakiś rywalizacja.
Jeszcze dziesięciu, już prawie koniec.
trzy L X... Dobra. O, jest numerki. cztery, osiem, pięć, siedem, dwa, trzy.
Szukałem, nic nie wyskakuje.
cztery, osiem, pięć... pięć, siedem, dwa. Patrz, jak się rusza gość, no chłopie. Nie ma szans tego wygrać. <laughs> Ja pierdzielę.
Co to było, kurwa?
Co to za typ jest w ogóle? No i nie, no to nie jest cheater, no po tej akcji to chłopie nie może, no nie, to jest po prostu, nie wiem kto to jest. Co za down to jest jakiś.
No, aż tak?
No widziałeś to, to gdzie to było cheaterskie? To był, to był skill taki, że ja nie mogę. A zacięła ci się, nie weźmiesz se, ha, ha, ha. Ach, blisko. Czy to jest wykrzyknik po tym wakę?
Potrzebny zwiat na mojej pozycji.
Nie mam pojęcia.
Nie no, to jest chłopie, on się, tych naszych to chyba połknął. Streamerów śmiesznych.
Też mi się coś tak wydaje, no co chłop napierdala, to nie mam pytań.
No, nie widziałem jeszcze takiej gry.
To ja go zgłosiłem o oszustwo.
<laughs> Myśl,
<laughs> Teraz go kupił, ty.
Mamy zwiat.
myślę, że cały czas. Myślę, że cały czas go zgłaszają. Nie ma aima. O.
Ten go dojebał, nie wierzę.
Dobra, to ja tego drugiego. Tego drugiego sprawdzę. Bo tu nie wiem, czy to jest wykrzyknik, czy nie. Ch, o.
Dopadłam szmatę.
Jednego sobie zostawię, nie wiem po co. A nie tam jest. Tyle.
Ale zniszczyli gierę.
Oh, you are here? Oh, już so.
Porozmawiali.